Hejka, właśnie skończyliśmy nasz projekt w ramach Zwolnieni z Teorii i było to coś naprawdę niesamowitego. Pomaganie osobom z niepełnosprawnościami nie tylko otworzy nam oczy, ale też serca. Teraz chcieliśmy zabrać Was w krótką podróż po tym, co wspólnie udało nam się stworzyć.
Przeprowadziłyśmy warsztaty w szkołach podstawowych, które są naszymi partnerami i dzięki tym wydarzeniom dotarłyśmy do prawie 600 beneficjentów. Dzieci miały okazję zobaczyć, jak to jest się poruszać o lasce dla niewidomych, poznać podstawy języka migowego i o wiele więcej. Wózek inwalidzki z partnerstwa również zapewnił edukujące i niecodzienne doświadczenie. Bardzo dziękujemy za umożliwienie przeprowadzenia warsztatów Społecznej Szkole Podstawowej nr 7 Społecznego Towarzystwa Oświatowego im. Księdza Józefa Tischnera w Krakowie, Szkole Podstawowej nr 130 im. Jana Brzechwy w Krakowie, Ogólnokształcącej Szkole Muzycznej im. Ignacego Jana Paderewskiego w Krakowie oraz Szkole Podstawowej nr 27 im. Marii Konopnickiej w Krakowie.
Przeprowadziłyśmy także kiermasz w naszej szkole, drugim Liceum Ogólnokształcącym im. Króla Jana III Sobieskiego w Krakowie, które jest również naszym partnerem. Podczas niego sprzedawałyśmy wypieki uzyskane z partnerstwa z cukiernią pod Arkadami w Krakowie oraz pyszne świeże tosty. Pieniądze uzyskane podczas kiermaszu wliczyłyśmy do budżetu i umożliwiły nam one dalszy rozwój naszego projektu.
W ramach współpracy z Centrum Nauki i Zmysłów WOMAJ miałyśmy okazję zwiedzić ich wystawę bezpłatnie i nagrać stamtąd wiele ciekawych materiałów na nasze social media. Ponadto centrum dało nam możliwość na przeprowadzenie i udostępnienie wywiadu z jednym z pracowników, czyli osobą bardzo słabowidzącą. Bardzo dziękujemy.
Ponadto podczas całego trwania projektu prowadziłyśmy też social media, z czego najwięcej Instagrama i TikToka, i z naszymi treściami udało nam się dosięgnąć ponad 100 tysięcy osób. Wielu influencerów zdecydowało się też nas udostępnić, co dało nam jeszcze większy zasięg, więc jesteśmy bardzo wdzięczni. Szczególnie Osi Osobistej Stylistce i Michałowi Wyrobkowi, którzy zdecydowali się też zrobić dla nas warsztaty odnośnie prowadzenia Instagrama, tak by było to efektywne.
W ramach naszego projektu społecznego stworzyłyśmy również autorskie naklejki oraz plakaty, które stanowiły nasz kolejny kanał komunikacji. Dzięki nim mogłyśmy promować nasze działania oraz zachęcać innych do zaangażowania się w nasze media społecznościowe. Rozdawałyśmy je uczniom szkół podstawowych, w których przeprowadzałyśmy warsztaty. Stanowiły dla nich zarówno pamiątkę, jak i nagrodę za czynne uczestnictwo.
Naprawdę wierzymy, że nasz projekt coś zmienił. Przez cały ten czas widziałyśmy postępy na każdym kroku, a komentarze takie jak te utwierdzają nas w przekonaniu, że nasze działania mają znaczenie.
Dziękujemy, że byliście z nami. Mamy nadzieję, że nasz projekt otworzył Wam oczy na codzienne wyzwania, z jakimi mierzą się osoby z niepełnosprawnościami. Dla nas natomiast była to cenna przygoda, z której wiele wyniosłyśmy i jesteśmy bardzo wdzięczne za tę świetną okazję do samorozwoju.